W dzisiejszym dniu firma Timac Agro Polska ma zaszczyt zaprezentować rewolucję na rynku nawozów płynnych i biostymulatorów, czyli gamę D N A Performance. Jest to efekt wielu lat pracy w naszym centrum naukowo-badawczym w Saint-Malo we Francji. I dzisiejszy dzień jest o tyle szczególny, że stoimy na progu wielkich zmian w ro-, w rolnictwie, wielkich oczekiwań konsumentów, aby żywność była produkowana w sposób zrównoważony, a z drugiej strony jesteśmy świadomi pewnych oczekiwań producentów, rolników, którzy chcą efektywnie pracować, efektywnie produkować i opłacalnie żyć ze swojej ziemi. W skład całej gamy wchodzi pięć rodzajów produktów. Jeżeli chodzi o kwestię tych preparatów, są to preparaty, które z jednej strony oddziałują na stresy roślinne, ale są też takie preparaty, które bardzo mocno mm, regulują kwestię ekspresji genów, czyli wykorzystują w dużo większym stopniu potencjał genetyczny danej uprawy. Co ważne, w D N A łączymy w różnych preparatach te właściwości po to, aby w stu procentach odpowiedzieć na potrzeby różnych upraw. Z jednej strony mamy tutaj uprawy, które są uprawami specjalistycznymi i mamy produkty, które budują potencjał przechowalniczy upraw, co jest szczególnie ważne, jeżeli chodzi o kwestię konsumentów, bo przecież każdy z nas chce tą żywność kupywać w jak najlepszym stanie po zbiorze, ale z drugiej strony jesteśmy też świadomi, że musimy to uzyskać w sposób naturalny, niechemiczny, nie taki, który może znacząco wpływać na jakość, na ja-, na jakość czy na smak, em, tych, em, owoców czy warzyw. Mamy także pre-, preparaty dedykowane pod zboża, pod kukurydzę, to jest osobny segment. I w końcu mamy także preparaty, które są zupełnie, em, e, zupełną nowością o formulacji hydrożelowej, preparaty, które są stosowane we wczesnych fazach rozwojowych i one tak naprawdę czekają na rozwój rośliny, aby zacząć działać w glebie i aby wykorzystywać, tak jak wspomniałem wcześniej, potencjał genetyczny upraw. Gama D N A z początkiem stycznia jest dostępna u naszych autoryzowanych sprzedawców, u naszych dystrybutorów. Jest to większość z firm, które zajmują się handlem nawozami na polskim rynku. Natomiast co bardzo istotne, co ważne, to to, że D N A Performance to także rozwiązanie, które przede wszystkim służy temu, aby każdy z gos-, aby każde z gospodarstw miało odpowiednie narzędzia do zanalizowania swoich potrzeb. W związku z tym już od dzisiejszego dnia Nasi handlowcy wyruszają w, te, w teren, aby rozpropagować możliwości stosowania u naszych klientów tej gamy. No i co najważniejsze, aby każdemu klientowi dopasować to, który produkt dla niego będzie najbardziej odpowiedni.